Na moim zegarku jest godzina 9. W związku z powyższym czas już najwyższy, żebyśmy... Zapytam, czy Państwo wszyscy podpisali listę obecności. Nie widzę, żeby ktoś się zgłaszał. Działając na podstawie paragrafu 20 ust. 3, paragrafu 27 ust. 1 i paragrafu 28 Statutu Gminy Miasta Oleśnicy otwieram 33. nadzwyczajną sesję Rady Miasta Oleśnicy ósmej kadencji zwołaną na wniosek 1/4 ustawowego składu Rady. Przystępujemy do sprawdzenia obecności elektronicznej. Proszę o zalogowanie się na terminalach poprzez wciśnięcie klawisza. Pojawi się komunikat zalogowano. Zaloguj, przepraszam. Następne ponowne wciśnięcie niebieskiego klawisza. Na wyświetlaczach powinien pojawić się komunikat zalogowano. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy 7 radnych, co nie stanowi wymaganego kworum niezbędnego do prowadzenia obrad i podejmowania prawomocnych uchwał. Dzisiejszą sesję obsługuje pani mecenas Aleksandra Głowacka. W związku z tym bardzo proszę o wykładnię prawa i statutu. Co w tej materii mam postąpić? Bardzo proszę pani mecenas.
Szanowni Państwo, w tych okolicznościach powołać trzeba się na paragraf 26 statutu, zgodnie z którym Rada może rozpocząć obrady tylko w obecności co najmniej połowy swego ustawowego składu. Jeżeli takiej połowy w tym momencie nie mamy, połowy składu, to nie możemy w ogóle dalej obradować.
Bardzo dziękuję. W związku, bardzo proszę pan Sarna.
Przy otwarciu sesji przede wszystkim, dlatego zgłaszałem się od samego początku. Kto?
Przed otwarciem?
Tak, ale nie, w pierwszym punkcie się zgłaszałem.
Ale to byłoby już nie protokole.
W pierwszym punkcie się zgłaszałem, panie.
To żeby to...
Dobrze.
Proszę, proszę, proszę bardzo.
Nieistotne, pan przerywa, panie przewodniczący. Skąd pomysł? Rozmawialiśmy, pan Tadeusz Żółkiewski, ja również się dołączyłem i paru innych radnych, żeby sesje odbywały się w godzinach późniejszych niż godzina 12, na przykład 13. Skąd pomysł godzina 9?
Już odpowiadam, już odpowiadam.
I mogę dokończyć?
Bardzo proszę, myślałem, że już pytanie.
Stąd uważam, że być może większość radnych dlatego nie mogła przyjść na tą godzinę 9. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję, odpowiadam. Jest to sesja nadzwyczajna, w związku z tym czas, jaki mógłby być poświęcony procedowaniu porządku obrad, był w ogóle mi nieznany, w związku z tym musiałem taką sesję na ten czas zwołać.
Ale to musiało być na godzinę 9, panie przewodniczący, dopytam.
Proszę Państwa,
Czy mogła być na godzinę 6 na przykład rano?
przewodniczący, proszę nie robić sobie jaj, bo po prostu sytuacja nie...
No i nie robię sobie jaj, bo takie standardy są.
Ja o 9:00 uważam, że każdy z nas jest w stanie przyjść. Jak powiedziałem, sesja nadzwyczajna, w związku z tym również pewne rzeczy są niewiadome, jeśli chodzi o czas trwania.
Można, panie przewodniczący, ad vocem?
Szanowni Państwo, nie
Ad vocem? Ad vocem można?
mam zamiaru dyskutować, ponieważ
W takim układzie ja jaj nie robiłem, panie przewodniczący, z godziną 9.
nie, proszę Państwa, wobec tego po wykładni prawnej pani mecenas,
Panie Przewodniczący, ale radni się zgłaszają. Nie widzi pan, że radni się zgłaszają?
ale sesja nie może się rozpocząć. Sesja się nie może...
Ale pan ją otworzył, ja zgłaszam wniosek formalny o przerwę, panie przewodniczący. Pan wniosek formalny o przerwę, proszę go poddać pod głosowanie, bo my jako klub radnych...
Nie, jeszcze nie usłyszałem takiego i nie dopuściłem pana do głosu, bo sesja nie może się rozpocząć.
Wniosek formalny padł, panie przewodniczący.
Czy pan rozumie?
Ale pan ją otworzył, panie przewodniczący, proszę.
Otworzyłem i w tej chwili chcę...
Tak. I ja zgłaszam wniosek formalny o przerwę, panie przewodniczący.
Nie udzieliłem panu głosu, więc tego nie udzieliłem panu głosu, ponieważ jak pan zrozumie artykuł 20, paragraf, przepraszam, 26, ustęp 1 statutu, Rada może rozpocząć obrady tylko w obecności co najmniej połowy ustawowego składu.
Jak? No ale zgłaszam wniosek formalny. No i pan je rozpoczął.
W związku z powyższym my nie możemy w tej chwili dopuścić do sytuacji takiej, że nie możemy rozpocząć, a przyjmujemy wnioski formalne. Wobec brzmienia artykułu paragrafu 26 ustęp 1 statutu stwierdzam, że Rada nie może rozpocząć obrad. I bardzo dziękuję Państwu, bardzo dziękuję Państwu. Więcej w tej materii przyjąć żadnych wniosków nie mogę.
Zostajemy, powiemy, nie?
Radni składają pytania, proszę panie przewodniczący. Jak pan chce, to niech pan wyjdzie z tej sali, my sobie będziemy dalej tutaj obradować.
Pani mecenas, ja już stwierdziłem, że Rada nie może rozpocząć. W związku z powyższym ja pytanie zadałem.
Ale pytania nie może radny zadać też, tak? Znaczy pan widzi, co pan robi? Pan widzi, co pan robi?
Nie, chwileczkę. Pani mecenas odpowiedziała mi, że Rada nie może rozpocząć obrad. I to jest jakby najistotniejszy element tego, co w tej chwili... Pani mecenas, czy po stwierdzeniu przeze mnie, że Rada nie może rozpocząć obrad, możemy przyjąć jeszcze jakiekolwiek pytanie do Pani? Bardzo proszę.
Panie,
Ja
Odpowiadam na pytanie pana przewodniczącego. Szanowni Państwo, moją rolą jest, aby czuwać tutaj nad przestrzeganiem procedur, także w powołaniu na procedury. Musimy wziąć pod uwagę, że zgodnie z naszym statutem Rada obraduje na sesjach, a nie może rozpocząć obrad wówczas, kiedy nie mamy połowy ustawowego składu Rady. Wobec czego wszelkie wnioski, czy też merytoryczne, czy formalne, czy dalsze pytania, w zasadzie można powiedzieć są poza obradami, jeżeli interpretujemy te przepisy ściśle.
bardzo dziękuję. W związku z tym bardzo dziękuję Państwu za przybycie
powiedz do mediów, że my chcemy złożyć oświadczenie.
i do zobaczenia na kolejnej sesji.
Dobrze, dziękuję, panie przewodniczący.
Ja chciałbym powiedzieć tylko, żeby przedstawiciele mediów, jeśli mają chwilę czasu, zostali z nami na sali, bo tutaj nikt nas oczywiście nie wyprosi stąd. Mamy pewne informacje, czyli złożymy oświadczenie do Państwa, także.
Koledzy radni, zapraszamy do stołu, bo jest nas mało, także zapraszamy tutaj, będzie nas bliżej. Jeżeli chwilę możemy, to nas nikt nie wyprosi. Spotkali się radni, osoby publiczne, także jak najbardziej nasze wizerunki mogą być nagrywane i to może być dzisiaj transmitowane. Ja tytułem wstępu i tak, tutaj pan przewodniczący, no koalicja rządząca powołała się na zapisy statutu. Pani prawnik też się niejako wyłączyła, ale nie wiem, czy nas słucha. Ja powiem, to jest w ten sposób w ustawie o samorządzie gminnym, że oczywiście Rada Miasta może obradować.